Witam bardzo serdecznie w naszym studio Football Arena Business League. Tutaj będziemy omawiać to, co działo się na naszych boiskach w ubiegły weekend. W miniony weekend byliśmy z kamerą na meczach pierwszoligowców. Zacznijmy od Ligi jeden A, w której zaległy mecz zagrały ze sobą drużyny Alsecco i Opto Team. Wszystko wskazywało na to, że będzie to bardzo wyrównane starcie, a jak było w rzeczywistości? W zdecydowanie lepszej formie byli tego dnia zawodnicy Opto Team. Zobaczmy, co miał do powiedzenia Tomek Siara z Opto i zobaczmy fragmenty tego spotkania.
Początek sezonu sześć punktów, powiedz, czy można czegoś chcieć więcej?
Idziemy na mistrza, no co zrobić? No, <laughs> sześć punktów, zobaczymy, no idziemy dalej, gramy silne zespoły, teraz trochę grupy się powymieszały. Zobaczymy. Jesteśmy na dobrej myśli, że będziemy najlepsi.
Potencjał na Superligę jest w zespole, czy jeszcze nie teraz?
Jeszcze nie. Nie, musimy pomyśleć o odmłodzeniu składu. Brakuje nam trochę świeżej krwi. No, mamy swoje lata, no, ale bawimy się piłką i to jest najważniejsze, nie? Cieszymy się z tego.
Właśnie chciałem zapytać, czy jeszcze po prostu brakuje wam tego doświadczenia, ale...
A zobaczmy, co się działo w pozostałych spotkaniach tej kolejki. F C Mierzyn pokonał Agryf, ubezpieczenia R R były nieco lepsze od drużyny Dragon Event, Tieto pokonało drużynę Brasileirinho, a Spawmont okazał się być lepszy od drużyny Aqua Team. Zobaczmy, jak wygląda teraz tabela Ligi jeden A. Opto Team zajmuje pierwsze miejsce z sześcioma punktami, tuż za ich plecami jest drużyna F C Mierzyn, trzecie miejsce należy do drużyny Ubezpieczenia R R i to jest ostatnia drużyna, która do tej pory ma komplet punktów na swoim koncie. Czwarte miejsce Dragon Event, piąte Spawmont, szóste Alsecco, Tieto na miejscu siódmym, a Brasileirinho, Aqua Team Gas i Agryf nie zdążyły jeszcze zdobyć żadnego punktu w naszych rozgrywkach szóstego sezonu Football Arena Business League. Ani Arena Prawobrzeże, ani S T R nie mogły podchodzić do swojego spotkania z przesadnym optymizmem. Obie drużyny przegrały swoje inauguracyjne pojedynki i z pewnością chciały bardzo szybko zapomnieć o dotychczasowych niepowodzeniach. Spójrzmy na fragmenty tego spotkania i wypowiedź Sebastiana Homontka z S T R.
Trudny mieliście początek tego sezonu, bo w pierwszym meczu właśnie z rozgrzewającymi się tutaj chłopakami z Automaxa zabrakło czegoś pod koniec i, i wam odjechali. Ale to dzisiaj wy odjechaliście drużynie przeciwnej i się zaprezentowaliście e, zdecydowanie lepiej od nich. Jak to wyglądało z waszej perspektywy, powiedz?
Z naszej perspektywy przeciwnik dzisiejszy był przeciwnikiem trudnym, mimo tego, że bardzo skromną ławkę, bardzo skromną ławkę mieli rezerwowych, ale pokazywali e, dobrą piłkę, dużo energii, e, także było dość trudno z nimi. Jeśli chodzi o Automaxa, no to wymagający przeciwnik. W poprzednim sezonie przegraliśmy no, bodajże trzydzieści, trzydzieści do pięciu, no ale teraz już było zdecydowanie lepiej. Rozwijamy się, także z meczu na mecz będziemy coraz silniejszą drużyną.
A wróćmy jeszcze na chwilę do, do tego dzisiejszego meczu, bo, no bo, bo to, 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 to chyba najważniejsze w tej kolejce. Był taki okres, że, że szliście gdzieś tam e, bardzo, bardzo równo, nawet przez chwilę wasz przeciwnik Arena Prawobrzeże e, objęła prowadzenie na początku spotkania. Powiedz, wiedzieliście, że, że, że musi przyjść ten moment kryzysu fizycznego i po prostu czekaliście na swoją okazję? Czy nie kalkulowaliście i od początku chcieliście narzucić swoje warunki?
Od początku chcieliśmy narzucić swoje warunki, jednak przeciwnik no, nie pozwalał nam grać tak, jakbyśmy chcieli. To też poniekąd w pewnym momencie rozbiło naszą drużynę i wdarł się chaos, ale w ostatecznym rozdaniu e, dopięliśmy swojego.
S T R wygrał, a Arena Prawobrzeże jeszcze przynajmniej tydzień musi poczekać na swoje pierwsze punkty. W pozostałych rozegranych meczach tej ligi dwunasta Brygada Tramwaje Szczecińskie dwanaście do siedmiu, Automax był lepszy od Polbitu stosunkiem dwóch bramek, Drink Team uległ Pogoni Sportnet dwanaście do szesnastu, a Lufy i Konsbud muszą poczekać jeszcze na swoje starcie z tej kolejki. A tak prezentuje się tabela Ligi jeden B. Pierwsze miejsce zajmuje dwunasta Brygada Zmechanizowana, za nią jest Automax kropka P L, trzecie miejsce należy do Pogoni Sportnet, na czwartym miejscu są Tramwaje Szczecińskie, piąty Polbit, szósty S T R, siódme są Lufy, ósmy Konsbud, dziewiąty Drink Team, a na dziesiątym miejscu jest Arena Prawobrzeże. Rzućmy jeszcze okiem na wyniki we wszystkich grupach drugiej ligi i aktualne tabele. Warto jeszcze wspomnieć, że w niedzielę rozegrany został mecz pomiędzy J S Teamem a aktualnym mistrzem, czyli F C Pierożek. Nowicjusze pokonali mistrza i pokazali na boisku, że będą jednym z głównych faworytów do końcowego triumfu Superligi. A tak wyglądały inne wyniki tej pierwszej uzupełnionej w ten weekend kolejki Superligi. I aktualna tabela.
Na koniec chciałem zachęcić wszystkich ligowców do kupowania gazety Kurier Szczeciński, w której to ukazują się materiały z naszej ligi. W tym tygodniu była to relacja z meczu F C Full Grupa Kozłowski, sylwetka tramwajów szczecińskich oraz kolejna relacja z meczu Zalando F C Twitter Szczecin. To wszystko w tym tygodniu. My widzimy się w weekend na obiekcie, gdzie znów będziemy z naszą kamerą. Do zobaczenia.